Well, so what do you think?
Co pani na to?
I think you were supposed to be taking me home.
Zdaje się, że miał mnie pan odwieźć do domu.
It's pretty far to Zurich.
Do Zurychu jest bardzo daleko.
You always play games, Mister King?
Zawsze pan w coś gra, panie King.
You know, that's funny.
To zabawne.
I don't remember telling you my name.
O ile pamiętam, nie podałem pani swojego nazwiska, a ja o ile pamiętam, nie powiedziałam panu, skąd pochodzę.
And I don't remember telling you where I come from.
Let's say I guess more than occupation.
Powiedzmy, że nie ograniczam się do odgadywania zawodów.
Mm-hmm. Why is it I don't believe you?
Jakoś panu nie wierzę.
Because you're always weighing pros and cons.
Bo zawsze rozważa pani argumenty za i przeciw.
It's part of your job.
Na tym między innymi polega pani praca.
So what are you? A pro?
A więc kim pan jest? Profesjonalistą?
A con?
Oszustem? Czy jednym i drugim po trosze?
Or a little bit of...
Let's just say I like surprises.
Powiedzmy, że lubię niespodzianki.
You happen to be exactly the way I expected.
Jest pan dokładnie taki, jak przypuszczałam.
Exactly how's that?
Dokładnie? Co to znaczy?
Mister David King, a mysterious but reputedly charming art consultant.
Pan David King. Tajemniczy, ale uważany za czarującego konsultant artystyczny.
Or is it still art thief?
A może wciąż złodziej dzieł sztuki?
That's ancient history.
To zamierzchła przeszłość.
Mm-hmm. Which part?
Co, wdzięk czy złodziejstwo?
The charm part or the thief part?
Both, evidently.
Jedno i drugie oczywiście.
Don't give up so easily.
Niech pan tak łatwo nie rezygnuje.
I'm sure you must have a couple more tricks up your sleeve.
Jestem pewna, że ma pan jeszcze parę sztuczek w zanadrzu.
You know, I'm getting strangely mixed messages here.
Wie pani, nie jestem pewien, co pani próbuje mi przekazać.
Messages.
Przekazać.
Oh, I completely forgot.
Zupełnie zapomniałam.
While I was waiting for you at the door, a man gave me this to give to you.
Kiedy czekałam przy drzwiach, jakiś mężczyzna prosił, żebym to panu dała.
What man?
Jaki mężczyzna?
I don't know. I didn't get a good look at his face.
Nie wiem, nie zdążyłam mu się przyjrzeć.
I better take you home.
Odwiozę panią do domu. Tak będzie lepiej.
I was wrong. You are full of surprises, aren't you?
Pomyliłam się. Pan jest zaskakujący, prawda?